Jesteśmy w X-Drive Center w Warszawie, na torze, największym torze kartingowym krytym w Polsce. Ponad 700 metrów jedno okrążenie. Zjechała się cała Polska, naprawdę solidni, nie tylko amatorzy, ale także zawodnicy polskiej areny motorowej. Jest z nami Paweł Szkopek, jest Paweł Przedpełski, jest jeszcze wielu innych świetnych zawodników. Postaramy się wyciągnąć od nich kilka opinii, dowiedzieć się, co oni myślą na temat pitbike'ów. Siemanko, jest z nami Paweł Szkopek. Paweł, który raz na pitach?
<laughs> Szczerze mówiąc pierwszy i naprawdę bardzo mi się podoba.
Jak myślisz, dla kogo te pity są przeznaczone? Dzieci, dorośli, czy tak zawodowców takich jak ty?
<laughs> Wiesz, no co mogę powiedzieć, ja odnalazłem się tutaj świetnie. Nie wiedziałem, że będzie naprawdę tyle fanu i to na pewno jest rzecz, którą będę robił zawsze w zimę. Jak tylko będę miał czas i możliwości, to zawsze będę wpadał. To jest naprawdę świetna zabawa, ale widać, że na pewno jest to również zabawa dla dzieci, dla początkujących na pewno tak, bo moi chłopcy 9-11 lat jeżdżą świetnie, tutaj sobie dają radę, więc jest to zabawa dla każdego w każdym wieku, no i jak widać o każdej porze roku.
No to jest na pewno coś, co przemawia, tym bardziej, że tory są wszędzie praktycznie kryte. Wróćmy jeszcze do dzieci. Wiadomo, jest to pewnie sposób z jednej strony na to, aby nauczyły się jeździć. Wiadomo, nie każdy zaraz musi uprawiać sport zawodowo. Czy jeśli nie będą uprawiać tego sportu zawodowo, czy to na bezpieczeństwo jakoś wpłynie w późniejszym użytkowaniu motocykli przez nich?
Wiesz, na pewno tak, no nie ma takiej możliwości, żeby treningi, podniesienie umiejętności nie przekładało się na bezpieczeństwo. Ja jeżdżę od 6 roku życia, moje dzieci jeżdżą od 6 roku życia i wiem, że na pewno jakaś taka zaprawa troszkę sportowa, tak, bo jednak tu jest rywalizacja, kilka razy człowiek się wywróci, zaczyna zauważać, że jednak możemy się przewrócić. To daje taką świadomość, że na ulicy możemy się przewrócić również, ale tutaj są opony, jest teren zabezpieczony. To jest mnóstwo przykładów na to, że ludzie, którzy zaczęli jeździć na torze, może nie na takim jak tu, ale od czegoś trzeba zacząć, rezygnują z jazdy po ulicy albo w ogóle, albo naprawdę dostrzegają niebezpieczeństwa.
No tym bardziej, że plus 50 praktycznie motocyklem na jedynce i można prawo jazdy stracić.
No dokładnie, ale ja szczerze mówiąc jestem na tyle, jestem na tyle normalny, <laughs> że wiem, że motocykle szybkie nie są dla mnie i ja jeżdżę skuterem 125 po ulicy, bo wiem, że to jest dla mnie bezpieczne, bo to wyciąga maksymalnie stówkę i to jest naprawdę świetny środek lokomocji. Motocykle są super dla odpowiedzialnych ludzi. Wszystko tylko i wyłącznie, jeżeli chodzi o rozsądek i odpowiedzialność, tak? W każdym wieku każdy może robić co chce, jeżeli będzie robił to odpowiedzialnie, bo nie możemy zabronić komuś przepisami czegoś, bo gdybyśmy mogli przepisami zabronić różnych rzeczy, to nie byłoby pijanych kierowców na ulicy.
To jest brak rozsądku. Tak samo na motocyklach. Jak ludzie są rozsądni, to naprawdę w każdym wieku mogą jeździć na motocyklach, a tutaj jest naprawdę świetna zabawa i dziękuję, że mnie zaprosiliście.
Spoko, nam też bardzo miło, że przyjąłeś zaproszenie. Wracając do tego, motocykle duże i oczywiście im więcej atrakcji, jak najwięcej rozrywki na tory, tam po prostu roztrwaniamy swój nadmiar energii, a jeśli chodzi o pity, to tych torów w Polsce jest mnóstwo, mnóstwo zakrytych aren kartingowych, na których pity sobie radzą znakomicie. Dziękujemy bardzo.
Dzięki bardzo.
Siemano, Otopit.pl, jesteśmy w Warszawie, bawimy się na pitbike'ach. Jest z nami Paweł Przedpełski. Paweł, co sądzisz o pitach?
No super zabawa, tym bardziej jak jest tak właśnie dużo, dużo osób, to naprawdę można sobie powariować i się pościgać.
Dla kogo myślisz są pitbike'i? Dla dzieci, dla dorosłych, dla kogoś, kto się zajmuje profesjonalnie sportem motorowym, czy raczej dla amatorów?
Wydaje mi się, że dla wszystkich, bo gdzieś tu widać jeżdżą i więksi panowie, i mniejsi, i dzieci, i dziewczyny, także dla każdego jak najbardziej polecam.